Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie challenge kto pierwszy wbije 1000 pucharków w Brawl Stars z Beskitem, który występuje gościnnie. Zapraszam do wbijania na jego kanał. No i co, bez przedłużania lecimy. Przed chwilą nagrywałem pierwszą próbę, to mi wywaliło. I tam powiedziałem, żeby mnie nie hejtować, że słabo gram, bo gram na kompie. Na kompie nie gram, tylko na telefonie, więc może być nieźle. Przegrana osoba wykona najbardziej lajkowany komentarz. Bo to jest gra na telefon, a nie na komputer. A na komputerze montuję, więc będzie mi łatwiej po prostu, nie będę musiał wtedy przerzucać plików. No nie mam... Też musiałbym mikrofon, tego, nie mikrofon, tylko słuchawki z mikrofonem odłączać. Jezu! Dobra. Ciekawe, jak tam u Beskita idzie. I te konto już kiedyś miałem założone ogólnie, tylko na nim nie grałem. Bo ogólnie już kiedyś się... No dlaczego mi samo ulta walnęło? Będziemy do niej spamić. Chodź tu, będzie bułka, dobra. Bijemy ją na daleko. Dobra. Mógłbym na przykład bindy wyłączyć. Bo te bindy mi trochę przeszkadzają.
Pipi. Co się dzieje? Kogo wybrać? Napiszecie, kto jest lepszy w komentarzach, ale ja wybiorę Daryla.
Ale to gramy na początku z botami, więc 30 na luzie by się dało bić na botach. Znaczy na tam od razu. Możemy nagrać odcinek, że... Postaram się nagrać odcinek, że wbijam 30 rangę na nowym koncie. No co ja zrobiłem? No nie, bo ja gram przyciskami klikam, a nie tutaj. Jest mi trochę tak łatwiej. No co jest? Dlaczego ja stoję w miejscu? Nie no, zaraz...
Ona tam idzie. Bić się. Od razu. Zabijam ich. Mam 3 pary cuby.
Para pi pi pi. Tam się biją, ja zbiorę to i idę tu. On zabił ją i ona go. To dziwne, ale skuteczne. Pa. Muszę ją walnąć raz. Kurczę, nie trafiłem. Coś się dzieje. Number one. Puh.
No to nie można spamić E, bo od razu za ciebie samo będzie ulta wywalało. O Jezu, ale aim. Mam aima jak te proplayerzy, co wbili czy Colta na 30 na Trio Showdown. Dobra. To tak. Mamy nową postać i nową mapę od razu. Dobra, pytanie. To zaraz, dobra. Mamy Nitę blokowaną i nową, o, nowego postać. Pewnie El Primo? Tak, El Primo. Dobra, zagramy piłę. O, Franka mam. Ale to już dawno, siódma moc, no bo dostałem za to, że długo mi w grze nie było, że witaj ponownie. No. I mam do was pytanie. Czy chcielibyście, żebym nagrywał coś innego niż tylko Brawl Stars? Na przykład Roblox. Na przykład, nie wiem, Pet Simulator, bo widziałem, że teraz jest modne, a trochę w to pogrywam. Na przykład, nie wiem, co tam jeszcze jest takiego, co jest teraz na topie. Nie wiem. Na przykład, o, łowienie ryb. Widziałem, że dużo osób teraz się tym interesuje. No mam tam jakieś swoje rzeczy, wędki i te inne. Więc mogę nagrywać, jako wie. Jak już tam już wbijemy tam więcej, nie wiem, z 10 ponad tysięcy, to będą już, nie wiem, jakieś typu, nie wiem, vlogi. Na przykład kto ostatni wyjdzie z, nie wiem, z pociągu wygrywa. Coś takiego, no zobaczymy, coś się ogarnie. No takie wiecie. Typowo czajnikowo około takie, coś tego typu filmiki.
Siema. No teraz powiecie, który zadymiarz jest lepszy w komentarzu znów. Ja biorę to. Colta. I mam go od razu. Zaczynaj. Zacznij. Ems. Mam 80 do niej. Dobra, to gramy. Para, pa, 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 para, pa.
Rosaj. Ein, ein. Dobra, gramy. Tam są dwa moje żarełka. Jestem krokodyl wampir. Jestem Koton Miller wampir. Co tak się gapisz? Dwóch na raz pokonani. Idziemy kolejną osobę zabić. Weszło nam. Idealnie w czas. Pół minuty przeszliśmy.
Dobra. Ciekawe, jak jeszcze tam idzie bez Kitowi. To nie jest bez kid, czyli bez dzieciak. Tak jak kid, to jest po angielsku dzieciak, tylko to jest bez kit. Czyli kit tak jak ta postać w Brawl Stars. Dobra, El Primo odblokowaliśmy. Spoko. Teraz bardzo rzadki, zacznij odblokowywać. No, Jessie będzie git, nie możemy zmienić? Nie, no to git. Jessie jest dobra. Dobra. El Primo leci na dwa upgrade'y i my lecimy nim na piłę. A i coś tam mieliśmy do odblokowania. Nie wiem co, dobra. Nie wiemy ile mamy pucharków, więc to też jest tego. Jezu, no ja sobie... Ajajaja. No Jezu, no! Podaj to parówko, żerco. Nie, ja dednę. Normalnie aż mi się rozmawiać nie chce. Jak widzę tych ludzi, co oni w tej grze robią. Wiem, że ja gram z botami. U mnie i u nich są boty, ale no. Aha, użyłem ulta i się ruszyć nie mogłem. Boom. Tak, misio versus misio. Ulta, no. No, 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 no. Ja. Nie będę tego komentować. Klikam. Pewnie widzieliście tutaj. Tu wam pokażę, będzie zbliżenie, że klikałem. Klikałem, a się nic nie działo. Nawet nie to, że nie waliłem w tego ziomka, tylko nawet w ścianę nie waliłem. Ani nigdzie indziej. Dobra, robimy trickshota. Poczy prawe we, poczy paro pose, pyta pery pyta pose. Poczy pase we, hości prawe we, pyta paro pose, pycz to pu.
Tak, odkleja mnie. Tak, wiem, że mnie odkleja. Dziś jest piątek. Odkleja mnie. Dobra, lecimy. Też tutaj mam... O! Ej, nowa postać może być Jessie? Nie, jeszcze nie. Nie, nie kupujemy, bo nawet nie mamy gemów. Mamy El Primo u siebie, dwóch gigantów. Masz pory jutro.
Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
Antek. Antek to jest Beskid ogólnie. Ma 42 pucharki, mamy 153. Jesteśmy na takim prowadzeniu, że to szok. Nowa postać odblokowana. I od razu powinniśmy jeszcze mieć nową, kolejną, drugą. Pro. Nie, bo to pewnie jest osoba, która z nami pewnie grała. Prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy, czy ktoś nas zapraszał. To teraz będzie Tick. O, Jackie. Ej, jesteśmy na prowadzeniu, to strasznie Beskid, mimo że ja gram na komputerze. Więc to mi o wiele więcej czasu zajmuje. Dobra, mamy... O, teraz będzie lepiej słuchać. To widzowie, mamy lasta do 10 rangi na Frankenstein.
Dobra, robimy opening. Stuknij. Teraz 6. O nic, no nie. Myślałem, że coś dobrego mi poleci. 3, no to nic. Chciałem chociaż 10 mieć.
No i tam wbiliśmy 250 pucharków. O, mamy 10 rangę, pasa 20. Sprawdźmy, ile Antek ma. 94. Mamy <laughs> 270. Przed chwilą z nim rozmawiałem i się zdziwił, że ja chciałem tyle, a on tyle nie ma. Mamy 352 pucharki. Mamy Jackie odblokowaną. Jackie będzie bardzo łatwą postacią na Brawl Balla. O, Colt. Ile mamy do niego? 140. Ej. Dobra, ej. No to mamy Colta. Mamy Star Dropa. O, Colt nam poleciał ze Star Dropa, bardzo ładnie. O, epicki. Kogo bierzemy? Kogo mamy do wyboru? Bull i Ems. No, Ems to jest dla sezonówek. Bull od kiedyś wybrałem, ale biorę Ems. Będzie łatwiejsze na kompie, kiedy ja na kompie słabo ogarniam. Więc przepraszam wszystkich tak zwanych OG graczy, że wybrałem Ems. Ja cię kręcę, minus 2 puchy. Dobra, mamy nową postać Ems do odblokowania.
I jaką od razu będziemy odblokowywać nową postać? Chyba jakąś Rosę, chyba coś takiego. Tak, no dobra, mamy dwie nowe postacie prawdopodobnie. Brock czy Bull? Chyba Bulla, bo Bull jest fajny. Dobra, mamy Bulla od razu. Czyli tak jak myślałem. Niebieska, Carl, Tick, 8-bit czy Dynamike? Dynamike, dobra, niech będzie Dynamike. Będzie można nim robić bombondiela, diela. Dobra. 650 punktów. Ciekawe jak tam Antka. Sprawdźmy, jak u Antka idzie. Tutaj w tabeli się wyświetli wam, kto ile ma pucharków. Antek posiada ich aż 429, ja ich posiadam 658.
Za 16 tyle to ja mam gemów. A to nie Hypercharge, to nie. Gram tobą El Primo. Primo SpongeBob jest. Ja nie wiem, jak oni grają.
Nie. Tak, jest last. Jest. Mamy. Mamy 1000 pucharków. Widzowie. Jest w końcu. Nie wiem, ile to było zgrania. Z 3 godziny. Mamy. Rankingi odblokowane. Widzowie. Jest. O, doszli Hypercharge, musimy mieć 11 moc. A to mogliby nam dać, a żeby korzystać to 11 moc. Dobra. To tyle. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach karę dla Beskita. Ale z ciekawości, zobaczymy, ile Beskit ma pucharków. 550. Sobiutko. Ale napiszcie mu tego. Wbijcie do niego na kanał, zostawcie mu subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. I napiszcie w komentarzach GG i serduszka dla Beskita, bo to nie jest jednak łatwe wyzwanie. Ja zacząłem, no wczoraj zacząłem o 18, skończyłem o 19:30 grać, półtorej godziny. Dzisiaj zacząłem o 21:00 nagrywać. No i teraz jest już 22:18, no to jednak, mimo że to jest tego konto na niskich pucharkach, to też trzeba trochę czasu poświęcić, bo też jeden mecz nawet na solo byś grał, to nie jest też pół minuty jeden mecz, to jest półtorej minuty zazwyczaj, bo jak to boty uciekają.
To dobrze, nie zapomnijcie napisać kary dla przegranego. I osoba, która będzie miała najwięcej jej komentarz uzyska najwięcej lajków, tą karę wybierzemy i w następnym odcinku wykona ją. To wszystko. Cześć.